Dobra, teraz będzie chyba lepiej niż tak zauważyłem, że nie miałem wtedy na fulla podgłoszone. Dobra. Jest git, naprawdę. Pierwsza giera. Jest git, naprawdę. Nie mam z czego płakać. Żyć, nie umierać. Ej, stop.
Nie wiem, to wallhacki. Dobra. Pokazać wam coś? Jak będzie cały czas klikać, to się popsuje. Już nie chcę dryndać. Taka ciekawostka. Połowimy sobie. O, hop, skor. Płaszczyk. Lecimy. Mamy auga fioletowego. O! I typa. A. Dobra. Zagramy sobie z moim friendsem, najlepszym. Yy, Giciam, duoski tam. No co tam, co tam. Duoski będą. Mm-hmm. Siema!
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Możesz się przywitać, jeśli chcesz.
Jak tam życie? Witam.
A czekaj, ja cię podgłoszę, bo i ty tak ty cicho, cichy jesteś.
Pozdrawiam wszystkich.
A, dobra.
Fajnie.
Spoko.
No to, no to ja witam i wszystko pozdrawiam.
Zaprasz... Zapraszają, tyle osób mnie zaprasza, no wiesz, no tak jest życie youtubera. <laughs> Dobra.
No, popularny to.
Masz ten plecak prezencik? Albo dawaj bez plecaka, bez plecaka, żeby był team. Bez plecaka.
Ja sobie wezmę Kill of Midasa.
I kilo.
Parasoleczka za wina, kulturalnie.
<laughs> Którego ci zrobiłem.
Cicho. <laughs>
<laughs>
Ej, dzisiaj też zrobiłem wina.
O, no to git. Tak naprawdę to Julek sobie zrobił swojego pierwszego wina na solówie. Pierwsza gra, wstał co dopiero, zrobił wina, siedem killi, nie no. Taki pog.
Proszę, nie mogę przestać się śmiać.
<laughs>
Gdzie lecimy?
A nie wiem, ja puszczam pa pa da pa pa da pa da pa da pa da pa da pa da. Nie mogę zatrzymać.
Dupa, dupa, dupa.
To tak zrobiłem, bo nie mogłem zatrzymać. Przepraszam, bo mi tata zabrał myszkę. <laughs>
W ogóle zawsze nikt nie latał na zielone żywopłoty, a teraz pół serwera tam lata.
No nie wiem, no stary, mo może przez to, że oglądają moje filmiki, to zaczęli latać. <laughs> Bo ja często lecę na zielone ży.
No, bo chyba na trzech tam polecieliśmy.
I gdzie lecimy? Zaczekaj, ja wybiorę. Dawaj na gasnące. Wbijamy dzisiaj She-Hulk, tą panią.
Okej, a za który ona jest poziom?
dwudziesty trzeci. Nie, dwudziesty drugi, dwudziesty drugi. O kurde, ty masz...
Łe, to jeden poziom, no wyczuł.
Julek ma większy level niż ja, a nie ma karnetu. Masz karnet?
<laughs> Nie.
<laughs> O Jezus.
Ale, ale, jak wejdzie pakiet nowy, którego zachęcam do kupowania
Na kodzik Evron.
z kodem Evron, <laughs> to no, to zachęcam bardzo do kupowania, bo ma być podobno ładny. To sobie kupię i
No. Niby ten Ernest myślał, że to podróba tego, że to podróba Spidermana.
będzie.
Patrz, spocuch, spocuch, to jest spocuch. Widzicie tego panda? To jest spocuch. Dobra, dobra, lecę tu, lecę.
Shit.
Ja lecę tu, bo tutaj jest...
Ty, niebieska pompka na sam początek. Się ładowana w dodatku.
Ta, co ty, ja w poprzedniej gierce miałem fioletowego auga, typ dropnął fioletowego auga, myślałem, że on spocuch. Fioletowy aug i cztery splasze i disco bomby. I mnie nie zabił z tego spl- i mnie nie zabił z auga, ja go zabiłem z kilofa.
Je. Aha, pozdrawiam Nubek.
Ja myślałem, że to spocuch, bo grałem arenę, ale miałem zero punktów.
Właśnie, a rękę też możemy zagrać.
Ale nie ma duo.
To jest tylko trio, shit.
Nie no, super. Jeden, jeden szary S M. Typa mam z shotem.
Ty się krzyczysz, że masz osągę.
Leży.
No,
Typ dostał szpreja takiego.
dzwonią do mnie.
Już już.
Właśnie, zachęcam na mojego Instagrama. Julek Niedźwiedź. dwieście pięćdziesiąt obserwujących.
Zamiast mnie promować, to promuje się.
To się chce poradzić, trzeba się gdzieś promować.
<laughs>
O, shit, ale laga miałem. Ty, co jest? Jest dwadzieścia osiem.
Powiem ci tak. Jak, jak, nie wiem, może ktoś z was oglądał, jak prankowałem dzieciaki, że jestem babą.
Ale, ale... Nie wezmę przejść.
I wyszedłem tam debilem, jakby co.
O, widzę typa.
Zabijesz, czy ci pomóc?
O nie, przepraszam cię.
Dobra, piję małe i lecę.
O, dobra, lecę.
Super, dwa składy mnie dojechały w tym momencie.
Lecę, lecę, lecę. Stary. Ej, stary, rzucam ci małą. O kurde, stary, weź nie zgiń. Stary, stary, stary. Stary! Nie zgiń, proszę. I zginie.
dziewięć H P mam!
Lecę.
Biało mam. Ten wilczek. Przepraszam, ja się dzisiaj dopiero rozgrzewam. Ja trochę odejdę. Czy tu jest jeden z boku?
Leży.
Idzie do was, idzie drzwi. Dobrze, wiertara robi swoje.
Skąd ty wiesz?
Co wiem?
No, że ich zabiłem. Albo że powaliłem ich wiertarą.
No bo przecież było na czacie napisane.
Dawaj, na, musimy teraz zatańczyć. Zatańczymy, bo mnie oglądają. <laughs>
Dwa.
Ej, bandaże.
O, Renegade! O tak, to moje szyb... Fast edit. O, chwila, szwagier, dawaj szwagier.
O, patrz. Jest. O.
Ty tutaj masz te małe dwie. Weź.
Ej, trzymaj niebieską.
Ale ja mam ładowaną.
Niebieską?
No.
O, stary.
Chcesz?
No, możemy się zamienić, jeśli chcesz.
Może.
O, dużo.
To wezmę tu. No i gites.
Legit trade. Trzymaj paprykę.
Dobra. Dobra.
Biorę bandaże.
Jeszcze sobie zjem te fisze. Aha, nie mogę, dobra, pozwolę. Chwila, bo tutaj gdzieś chyba był lucik. Tu, dokładnie. A nie, nie ma.
Tutaj jest.
Leczonko jakieś coś, nie.
Niebieska ładowana.
Hmm. Hmm. Albo czekaj. Przyzwyczaję się do tej pompy.
Ja umiem już z każdej, dawaj.
No nie dzwońcie do mnie, ja pierdzielę.
Lambo.
O tak, różowe Lambo. Ja najpierw różowane.
Pana te drifty, ja umiem, ja robię drifty.
Dobre drifty. Też umiem drifty. Ej, tam jest helka, może lepiej helką. Drogo. Chwila.
<laughs> Patrz!
No wiem! Te auta są dziwne, ja nie jeżdżę
<laughs> Przyjechałem!
Ej, czekaj, tutaj trzeba zlutować i połowić łuby. Tak nie może być.
Ez.
Marek, czekaj.
Ja wiem, wiem, lecę tu.
O, płaszczu.
O! Harpun. Aha, dwie snajpy, pozdro.
O, slurp rybę.
Dwie snajpy. Ma, masz płaszcz.
O, tak.
Chcesz szwagra?
Nie, ma full już.
Kurczę, dobra, to to są snajpy.
Widzisz, ja szybki jestem. I'm speed. Gdzie są tu jakieś łowiska jeszcze?
Właśnie być, ja.
Szukam.
O, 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 dawaj mi. Czemu? Czemu? Biegnij! O, dobra. Z płaszczakiem nie chcę biec, miskin. Dobra, widzę, że będzie hop rybka. A, tylko termiczna, super.
Ej, tu nigdzie nie ma łowisk. Cześć.
Najbardziej gówno ryba.
Tak, też zrobiłem.
Nienawidzę jej.
Ona się przydaje tylko, jak celujesz z tej nowej snajpy. Się, z tej nowej, ale starej. Ta, co oni to teraz przywrócili. I właśnie nie mam leczenia, to czemu ja tego nie biorę?
Ej, coś szybko ci się ten.
To.
O, rybosław.
O, gdzie ty? Zjedz se, bo nie masz full tego. Ej, daj postaka.
Ale on... Bierz płaszczaka.
Szwagier.
Ej, zaczekaj, ja z nim, daj, to jest dobra. Daj do strefy.
O, masz.
Dobra.
Masz szwagiera.
Dobra, mam full. Kurde. No, ty patrz. Biorę szwagra i nie chcę biec. Patrz. Zoba, mam kill off.
No.
Patrz. Mam kill off, biegnę. Biorę szwagra, nie mogę biec. Biegnę. Nie mogę.
<laughs> X D, ja biegnę.
Biegnę. Nie mogę.
Patrz. Ze szwagrem.
Ja mam laga mózgu. Eee, dawaj.
Nie tylko mózgu.
Żyj.
Ale tu rzecz.
Dobra, ja mam cztery...
Uuu.
Kurde, dzwonią do mnie, no wiesz, no takie życie jest takie sławnego łeb.
Bo pięć bandaży wezmę zamiast szwagra.
Oszalałeś?
Czekaj, weź wysiądź, ja chcę ci pokazać moje malowanie.
Kurde, nie chcę.
No, dawaj.
No tak. Moje malowanie. No wysiądź.
Pokaż.
Moje malowanie mówisz.
A, to gówno.
O, tak.
O, fuj, dobra, no leć do strefy szybko.
Masz, prowadź. Daj do mnie. O, tak. <laughs> Różowe, różowe, dobre. O, a tu jest rzecz.
Port. O, typy.
Tu.
Bum! Jest!
Jezus Maria, co ja mam za aima?
Co ja mam zajma? No nie! <laughs>
dziesięć H P.
Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Ja wam puszczę na koniec jeszcze.
Do widzenia. Co się stało w tym momencie?
Na koniec jeszcze. O, dobra, zapomniałem. Jeszcze suba dajcie. O, patrz, tak jak tu jest pokazane. Tak jak na tym jest pokazane. Dobra, już koniec filmiku. Ja się z wami żegnam. I kurde, ej, stop, za chwilę wracam, bo ja nie mogę zatrzymać, ja nie mogę zakończyć nagrywania, bo nie mam myszki. A!
Chłopowi to stary myszkę zawalił.
Dobra, mam, mam, mam dobry pomysł, jak mogę zakończyć nagrywanie. <laughs> Dobra. I teraz wam puszczam intro na koniec, no i się z wami żegnam.
Padaj.
Znaczy, gdzie to jest? A, dobra, dobra.
To ja się zagram jeden.